Zgaduję, że uśmiechnęliście się podczas oglądania tego wstępu. Jednak powiem wam, że po pierwszym miesiącu masy mówię w pełni poważnie, że olbrzym nadchodzi. I najlepiej będzie wam to pokazać tutaj w łazience. Bo jeżeli chodzi o temat wagi, to pozmieniało się tu bardzo, bardzo dużo. Bo mamy tu 76,7 kg. I przy tym uważam, że wcale nie poszedłem jakoś do góry z bodyfatem, jak możecie zobaczyć. Dalej to są bardzo niskie wartości, myślę. No więc jeszcze pokażę na siłowni, jak to wygląda teraz. No i na pewno teraz będą pytania, co się takiego stało, że przez niecały miesiąc tak naprawdę na wadze doszło mi prawie 4 kg. Ja kurde powiem, że ja szczerze sam nie wiem, bo sam się czegoś takiego kompletnie nie spodziewałem. Ja dalej spożywam 3000 kalorii. Nie wiem, w którym momencie ta waga się zatrzyma, bo póki co cały czas idzie do góry. Wiadomym faktem jest to, że przez to, że przeszedłem na masę, przyszło to nabicie glikogenem. To nie jest tak, że pierwszy raz w życiu przeszedłem na masę i przeżywałem już ten moment przejścia na masę, jednak nigdy nie był on aż tak ostry, jak jest w tym momencie. No ale no kurwa, no ja się tym nie smucę, nie? No to jest dla mnie super wiadomość. Bardzo się z tego powodu cieszę, czuję się też dużo, dużo lepiej, bo czuję się dużo większy. No i właśnie też ważną kwestią jest to, że zaliczyłem fajne progresy już na siłowni i z tego powodu też powstaje ten film. Dużo osób pisało mi o tym, że chciałoby zobaczyć jakieś dłuższe materiały, więc pomyślałem, że jest to dobra okazja, żeby taki nagrać, tak testowo. I dzisiaj w tym filmie oblecimy wszystkie 6 dni treningowych, w których omówię co i jak, bo myślę, że jest to naprawdę całkiem ciekawe, jak to wszystko u mnie teraz wygląda.
I zaczniemy sobie to wszystko od płaskiej, tak jak zaczynam cały tydzień treningowy. Generalnie ja tutaj na telefonie prowadzę sobie taką rozpiskę w arkuszach, gdzie zapisuję wszystkie progresje. No tutaj widzicie tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci. Tu niektóre są luki, bo czasem zapomnę coś dopisać. No jeżeli chodzi o tą płaską, to w tygodniu pierwszym, tak jak to nagrywałem już 90 brałem na 5 razy. Było to celowe zejście, wtedy miałem siłę, tak myślę, na 9,2,5, 9,5. To 9,5 by było takie chamskie. No i celowo robiłem to sobie z pauzą. Dzisiaj w tygodniu czwartym celem jest 97,5, tyle też jest założone. No i tu jestem pewien, że w pierwszym tygodniu bym tego w ogóle nie był w stanie podnieść na 5 razy, co dopiero w 3 seriach. No i mam nadzieję, że dzisiaj uda się to zrobić z takimi pauzami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze.
I kolejnym ćwiczeniem po płaskiej w dzisiejszym dniu jest oczywiście hamerek. Ogólnie kto nie widział filmu z całego mojego planu treningowego, to zapraszam, bo tam zostało wszystko omówione. I teraz tak, jeżeli chodzi o hammer, tutaj w pierwszym tygodniu mam zapisane, że w pierwszej serii zrobiłem 80 razy 6 i w drugiej już leciałem 70. Wynika to z tego, że po prostu sobie testowałem ciężar. No i ta 80 okazała się być za dużą wartością, nie poradziłem sobie z nią. No i już w drugim tygodniu, co za tym idzie, obniżyłem ten ciężar i w trzecim tygodniu zrobiłem całość na 75. Planem na dzisiaj jest zrobić 75 razy 10 w dwóch seriach i spróbować wrócić do tej 80 w trzeciej serii. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić ją na więcej niż 6 razy i w przyszłym tygodniu już będę leciał na 80 normalnie. To ćwiczenie jest trochę takie niewdzięczne z tego powodu, że robię je po płaskiej, więc ta klata już jest trochę zmęczona, ale też biorę na to poprawkę i tak fajnie, że udaje się dołożyć tutaj jakiś ciężar, że te powtórzenia rzeczywiście idą do góry. Z tego jestem zadowolony. Też myślałem nad tym, żeby to ćwiczenie jakoś wpleść na przykład po OHP i w jednym tygodniu tak robiłem. No jednak to dużo nie zmienia, bo mimo że klata przy takim OHP na przykład odpoczywa, to pracują barki, które też pracują na hammerze, więc wydaje mi się, że to umieszczenie tego hammera tuż po płaskiej nie jest wcale aż takie złe i raczej w ten sposób będę robił.
Ostatecznie na hamerku zrobiłem planowane 75 kg na 10 razy w dwóch seriach oraz 80 na 7 razy w trzeciej serii. Na następnym ćwiczeniu, jakim jest OHP, w pierwszym tygodniu, podobnie jak w przypadku hammera, przeliczyłem się z wzięciem 20 kg w pierwszej serii i skończyłem ją 17,5 kg. W tym tygodniu udało mi się już wrócić do tej 20 i zrobić nią całą serię, z czego jestem zadowolony. Na unoszeniu hantli bokiem w pierwszym tygodniu całą serię wypełniłem 10 kg, w tym po raz pierwszy do rąk wziąłem 12,5 i udało mi się nią zrobić całe 3 serie, jednak najpewniej posiedzę na tym ciężarze trochę dłużej. Jeżeli chodzi o triceps pushdown, to progres jest niewielki, bo aktualnie udaje mi się robić trochę więcej powtórzeń niż w tygodniu pierwszym. Ta sytuacja ma się bardzo podobnie w przypadku mojego drugiego ćwiczenia na triceps. Jeśli chodzi o moją sylwetkę w świetle siłownianym, to uważam, że te 4 kg są bardzo widoczne. Czuję się większy i bardziej nabity i co mnie cieszy, dalej poziom mojego body fatu jest całkiem niski. To również pokazują moje pomiary, które przez te 30 dni uległy sporej zmianie.
I drodzy Państwo, dzisiaj drugi dzień treningowy, robimy pull i jest ze mną pan Świątek. Przyjechałem do niego na targówek sprawdzić, co tam u tego chłopaka słychać, bo dawno go nie było. Co tam u pana Świątka?
No, witam na targówku, klimat latino, jak słychać? Szybko śmiga, no, się trenuje, się dźwiga ciężary.
Co, studia zaczynamy?
No, już jutro.
A chcesz powiedzieć dla widza, gdzie idziesz na studia?
Szkoła Główna Handlowa razem z panem Ziębą będziemy...
SGH. I to jest for real, bo ja wiem, że lubimy się pośmiać z żartów Świętego, ale to aż taki idiota nie jest.
Nie, for real. SGH, Szkoła Główna Handlowa. Zlikuję jeszcze, że chodzę tam z Bartoszem Ziębą, z panem Jaroszem, Borysem Jaroszem, dla stałych widzów.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Kto ma wiedzieć, ten wie po prostu. Więc będzie tam młyn niezły, będziemy robić burdę, palić śmietniki. Kurna.
Tego jeszcze nie widzieli.
Tego jeszcze takiej ekipy jeszcze nie widzieli.
I dobra, jako że dzisiaj jest trening, tak jak mówiłem, pull jedynka. Tutaj zaczynam wiosłem i dzisiaj robimy 70 na 10. Tu powiem szczerze, że na razie nie ma aż tak dużego progresu. Ja wiosła nie robiłem bardzo długo, myślę, że z rok mogłem nie robić tego ćwiczenia. I co za tym idzie, potrzebowałem trochę czasu, żeby się wdrożyć, żeby przypomnieć sobie tą technikę, jak to robić. Specjalnie nie zwiększałem ciężaru i tak naprawdę no, dopiero gdzieś od zeszłego tygodnia teraz rzeczywiście tą progresję już sobie wprowadzam.
Żeby być dokładnym, w pierwszym tygodniu na wiośle robiłem 3 serie po 8 powtórzeń 70 kg. W tym tygodniu było to również 70 kg, jednak wszystkie 3 serie wypełniłem 10 powtórzeniami. Jeśli chodzi o następne ćwiczenie, jakim jest reverse lat pull down, w pierwszym tygodniu była to seria pół na pół 27 i 30 kg. W tym tygodniu udało mi się zrobić obie serie z 30 kg po 10 powtórzeń i co za tym idzie, w następnym zwiększę ten ciężar już do 33 kg. Na one arm lat pull down sprawy się mają zupełnie inaczej. W pierwszym tygodniu obie serie zrobiłem jedynie na 21 kg, w tym natomiast było to już 27 kg.
Teraz tu przechodząc do narciarza. Ostatnie ćwiczenie z pleców w dzisiejszym treningu. W pierwszym tygodniu robiłem 32 razy 10 i później tam 35 próbowałem robić. Dzisiaj robiłem już dwie serie 36 na 10, bo tutaj jest trochę inna skala niż na tej siłowni, na której chodzę. I teraz założyłem już 39 kg. Tu ogólnie też mogę powiedzieć, że podpatrzyłem od takiej jednej osoby na siłowni u mnie, że podczas narciarza, bo normalnie robiłem tak, co nie? Taki rozstaw nóg, pokaż nogi. I coś takiego gość robił i serio mega mi się dużo lepiej robi w ten sposób.
To już slalomista, slalom gigant.
Możesz też od strony pleców pokazać.
Mięso.
Dobra, 6 razy i spróbujemy w następnych tygodniach to kontynuować.
W kolejnym ćwiczeniu, jakim jest barbell curl, udało mi się jedynie lekko zwiększyć powtórzenia i jak na razie ta sama sytuacja jest również na modlitewniku oraz ćwiczeniu na przedramiona.
Styka.
Czuć moc.
Na razie to jest 11 kg.
Jest żyłka?
Żyłki są. Właśnie to też chciałem powiedzieć, że zobaczcie, że tego fatu na rękach na przykład w ogóle nie widać. Przed redukcją generalnie nie miałem za bardzo odkrytych rąk, że dopiero jak zszedłem do tego niskiego poziomu body fatu, to rzeczywiście mi te żyły na rękach wyskoczyły i mimo że 4 kg przybrałem, to zostało. Mamy dzisiaj trzeci dzień, kolejny dzień treningowy, dzisiaj leg day i ogólnie dzisiaj rozpocząłem sobie od przysiadów. Na przysiadach sytuacja wyglądała tak, że specjalnie zszedłem do robienia ich stówką. Tutaj mam zapisane serię od 5 do 7. No i powiem szczerze, że to zejście do stówki to już było tak za mało. Tak jak na pierwszym treningu jeszcze, żeby się wdrożyć, bo ja tych przysiadów przyznam się, że nie robiłem jakoś bardzo regularnie w wakacje. No to żeby się tak wdrożyć, to było spoko, ale później tej siły miałem dużo, dużo więcej. No i dzisiaj właśnie po tym, jak w zeszłym tygodniu wypełniłem już serię stówką 7 razy 7 razy 7, uznałem, że wchodzę na 110 od razu i to już jest za mną, zrobiłem całość. Także jestem z tego zadowolony i teraz po prostu będę już progresował o 2,5 w górę. Wydaje mi się, że to będzie git. A teraz następne ćwiczenie. Tutaj jest RDL. No i tu sytuacja wygląda tak, że ta stówka tutaj jest w sumie dla mnie ciężka i na razie na niej siedzę. Także na przysiadzie 110 już wchodzimy, tutaj jest jeszcze 100. Ostatnio zrobiłem 3 serie po 8 powtórzeń. Dzisiaj celem jest zrobienie 3 serii, każde po 9 powtórzeń, także lecę z pierwszą.
Tutaj pierwsze dwie serie rzeczywiście zrobiłem na 9 powtórzeń, w ostatniej zabrakło mi jednak trochę siły i zakończyłem na 8 powtórzeniach. Tak czy siak progres na tym ćwiczeniu jest widoczny i to mnie bardzo cieszy. Jeśli chodzi o kolejne ćwiczenie, jakim jest hip abductor, to ten progres jest nieznaczny. Dużo lepiej wygląda to natomiast w przypadku leg curls, a na następnym ćwiczeniu, jakim jest leg extension, sytuacja generalnie jest bardzo ciekawa.
I tu teraz, jeśli chodzi o to ćwiczenie, zaliczyłem tu ogromny regres względem tego, co robiłem i właśnie szczerze nie wiem, z czego to wynika. Aktualnie mam założone 85 kg po powrocie na masę, teraz z wejściem na masę może tak. Próbowałem robić stówką na początku i było bardzo ciężko, na tyle, że zszedłem do 80. Udało się teraz odbić te 5 kg w górę, aczkolwiek no dalej nie wiem, z czego to wynika, że tu jest taka duża różnica. Tu generalnie mam serię od 8 do 12 powtórzeń. Ostatnio zrobiłem całą na 10, jakby 10, 10, 10, także dzisiaj będę próbował zrobić to na 11, ale idzie to bardzo powoli, myślałem, że będzie to szło dużo, dużo lepiej.
No i niestety na tym leg extension nie udało mi się zrobić tych 11 powtórzeń w trzech seriach, tak jak chciałem. Jeżeli chodzi o inne ćwiczenia, czyli o łydeczki i o allachy, no tam nie nagrywałem, bo tak naprawdę nie było czego. Natomiast chciałem jeszcze powiedzieć tak odnośnie treningu nóg, a właściwie po prostu odnośnie nóg, że uważam, że aktualnie jest to taka partia, najgorsza partia mięśniowa w moim wykonaniu. I tu właśnie jestem tak trochę rozbity, bo z jednej strony jestem bardzo zadowolony z tego, jak wyglądają moje wyniki siłowe, bo kurde, podniosłem 150 kg na przysiadzie przy wadze 72 kg. To samo się tyczy, jeśli chodzi o martwy, 200 kg udało mi się podnieść i uważam, że to są super wyniki. Natomiast no te moje nogi nie robią wrażenia. Porównując je do góry mojego ciała, uważam, że no wygląda to słabo po prostu, jeżeli chodzi o te nogi. W tym filmie jeszcze przejdziemy do tego treningu z martwym, bo dzisiaj był leg day 1 z przysiadem, później na koniec filmu będzie leg day 2 z martwym. Tam też trochę powiem o tej intensywności, jeżeli chodzi o tamten trening, bo to już podkreślałem w tamtym filmie prezentującym mój plan treningowy, że to z założenia ma być najcięższy trening w całym tygodniu i tak też jest. No nie wiem, kurczę, no mam takie coś właśnie, że widzę, że tam trzeba po prostu dołożyć jak najwięcej pracy, jeśli chodzi o te nogi, mimo że no to nie jest moja <laughs> ulubiona partia do ćwiczenia.
Drodzy Państwo, dzisiaj kolejny dzień treningowy, tym razem push 2 i dzisiaj ponownie odwiedziłem paru Kolegów. Jak ze świętym, co tam u ciebie, Barty?
Na siłowni. Dobrze, no już studiuję, tak samo jak święte SGH.
No on już zdradził, że SGH z Borysem jeszcze.
A, no ta. No ja tam kilku znajomych też mam. Dzisiaj sobie miałem wykładzik z podstaw prawa, mega spoko. 20 minut chyba mi to zajęło, bo się spóźniłem i ziomek nas wcześniej wypuścił, więc dużo nie robiłem dzisiaj, ale ogólnie spoko, no coś tam siłownia, jakieś tam koło studenckie chcę robić, ale tak to na razie chill.
A jak tam siłownia w twoim wykonaniu?
Zapisałem się na piłkę nożną.
Pokaż biceps.
<laughs> Nie.
<laughs>
Nie, no nieźle, ale nie no. Zaraz muszę zastanowić się, czy chcę robić 3 czy 4 dni w tygodniu siłkę. Pewnie będę robił 3, ale to jeszcze zobaczymy od nauki.
Czyli na razie tak wracamy na tą siłownię dopiero.
Nie no, cały czas chodziłem, tylko tak jakby powiedziałbym, że chodziłem, ale regularnie chodziłem, ale to zdarzało mi się po prostu robić tak, że miałem iść we wtorek, szedłem w środę.
Nieregularnie.
No i też bardziej chodziłem, żeby chodzić, a muszę wrócić do chodzenia, żeby napierdalać, wiesz co chodzi?
Wiadomo, wiadomo.
Ale wczoraj miałem piłeczkę, kurwa, powiem ci tak. Jak ja tam stoję z moim ziomkiem, tak stoimy i ziomek mówi no tak. No ale chłopaki, powiem wam tak. Nie będę wam robił rozgrzewki, bo to nigdy nie wychodziło. Nie będę wam robił ćwiczeń, bo to i tak nie ma sensu.
<laughs>
Wy się rozgrzewacie sami, o 12 przychodzicie, ja wam rzucam piłkę.
Czyli klasyk.
Trzy drużyny, mecze po 7 minut, wygrany zostaje i gramy.
Rzuca piłkę, grajcie.
No i kurwa, stary.
I kontuzja po 5 minutach.
Klasyk.
Ale właśnie możesz jeszcze powiedzieć, bo święty tego nie mówił.
No.
Sztuki walki, że tu jest jakiś plan.
Uff, plan się...
Powiedzieć.
To jest stary plan, bo to jest plan od marca.
No to jest plan, o którym pierdolimy od zawsze.
No nawet szybciej myślę. Myślę, że już się mogło nawet przewijać, no.
Okej, no od początku czwartej klasy. A znaczy to między sobą tak gadaliśmy. Ja ze Świętym chciałem po prostu, teraz jak jesteśmy raz na uczelni, to będzie trochę łatwiej.
No i ja ze świętym też gadałem, żebym do nich dołączył.
Ale to zobaczymy, no bo musimy to ogarnąć z naszymi grafikami. No to akurat będzie łatwo, bo ty w trakcie tygodnia aż tak dużo nie będziesz miał.
No. Dobra, to Bobo, jak tam u ciebie?
To ja sobie zrobię story.
Normalnie, wszystko piłeczka cały czas po staremu.
A jak tam wczorajszy meczyk, stary, bo mi nie odpisałeś.
Nie. Meczek akurat wczoraj to chujowo, no, odpadliśmy.
Ja o meczach też nie gadam.
No właśnie, odpadliśmy z Pucharu Polski, nieważne. Ale co tam ciekawego, no jakoś to leci, siłka też.
No właśnie, chcesz powiedzieć, w jakiej drużynie grasz w piłkę?
Staram się. Nie, myślę, że ci co wiedzą, nie jest czwarta liga, ale to takie granie jest teraz, to ja tam już chuja gram.
Nie. A w jakiej lidze?
Tak naprawdę, teraz to już... O, trochę tak, ale dobra, no nieważne. Studia się zaczęły, ekonomię studiuję na SGGW, bo na SGH zabrakło niestety. No na razie jest spoko. Siłkę staram się trzymać 3 razy w tygodniu, mniej więcej systematycznie, ale też mam siłkę w klubie, więc też akurat najbardziej myślę, że w nogach coś przybyło. Łydy to kurwa teraz to są fajne. A z góry to tam waga na pewno poszła w dół trochę. Zaraz 8,1 jest na wadze, a było 8,4, 8,5, więc poszła w dół, ale czy jakieś spadki siłowe?
Oj, oj, oj.
Nie, myślę, że jakoś nie ma jakichś dużych spadków, jest mniej więcej stabilnie, stabilnie. Nie ma przyrostów, nie ma spadków. A wszystko tak naprawdę.
A jeśli o mnie chodzi i o ten trening, to dzisiaj zaczynamy wyciskanie skośne hantlami. Tutaj zaczynałem od 35. W tym momencie tutaj jest 38. Zobaczymy.
I przy kolejnym ćwiczeniu jesteśmy tutaj OHP. Tu powiem szczerze, że byłem zawiedziony sobą, jak wyglądał mój wynik, bo w pierwszym tygodniu spróbowałem zrobić 41 serię, zrobiłem na 6 powtórzeń, to mam od 6 do 10. No i musiałem zejść do 35, no i tak powoli, powoli 35, 37,5. Dzisiaj jesteśmy już przy 40. Pierwszą serię zrobiłem 37,5, zrobiłem na 10. Jesteśmy już przy 40 i przy tej 40 na razie będę zostawał pewnie, bo chcę wejść od tego 6 do 10 z powrotem. No nie wiem, no szczerze byłem zaskoczony, że to mi tak słabo idzie, ale to też jest tak, że ja tego ćwiczenia nie robiłem bardzo długo. Ostatecznie na tym OHP udało mi się zrobić 7 powtórzeń w drugiej serii oraz 8 w trzeciej. Na następnym ćwiczeniu, jakim jest butterfly, sytuacja wygląda tak, że w wariacji przodem progres jest znikomy, natomiast w wariacji tyłem udało mi się dołożyć aż 4 kg. Następne ćwiczenie na barki postanowiłem lekko zmienić, głównie ze względu na to, że rzadko kiedy udaje mi się znaleźć pustą bramę. Z tego powodu teraz rozbijam ten ruch i robię go osobno na obie ręce. Na ostatnim ćwiczeniu, jakim są Francuzy, udało mi się leciutko wejść do góry. I drodzy Państwo, trening skończony. Też nie jestem przypadkiem na tej siłowni, bo kto ma wiedzieć, ten wie, no tutaj światło w tym lustrze jest najlepsze.
Magiczne lustro.
Bo to ogólnie, Barty, nie wiesz. Zgadnij, ile ja ważę teraz. Na koniec radu ważyłem 72.
No to myślę, że dzisiaj trochę pojadłeś, to 7, 6,5.
No 7, 6,5 na czczo, nie?
No.
Ale teraz po treningu pewnie jakbym wszedł, to 7.
7, 7, 7, 2. 7, 7, 2 rzucam. 7, 7, 2.
7, 8, 8, o kurde.
Widzisz? 7, 8, 8. A już miałem jeden trening, gdzie wypiłem 1,5 litra wody i 80 ważyłem.
O kurwa, no to...
Więc ostro to poszło w górę.
No ale no na pięści, no to nie widać tego 80.
Nie widać kompletnie, no kurwa, no.
No ja mogę teraz wstawić jeszcze, jak wyglądałem przy tej wadze, jakby tam, nie wiem, z pół roku temu.
Przed ostatni raz. No tak.
Bo to jest duża różnica. I przenosimy się teraz do dnia szóstego, czyli do drugiego leg day'a. Sytuacja wygląda tak, że wczoraj był trening pull, jednakże miałem bardzo mało czasu podczas dnia, a takie nagrywanie na siłowni sporo mi go zabiera, więc po prostu zrobiłem sobie trening bez kamery. Mogę tak pokrótce omówić, jak to tam wygląda. Na szczęście nie jest to jakiś taki mega ważny dzień treningowy, bym powiedział. Tak więc zaczynając od pierwszego ćwiczenia, w tym dniu treningowym są to podciągnięcia. Tutaj z założenia miałem robić 3 serie od 6 do 10 powtórzeń. Zaczynałem od 10 kg przyłączonych do mojego ciała. Wtedy zrobiłem serię 6, 5, 5 w powtórzeniach, czyli nawet poniżej tego. Natomiast stwierdziłem, że zostanę przy tych 10 kg i aktualnie tylko kilka powtórzeń w górę tak naprawdę poszedłem. No to jest takie ćwiczenie trochę niewdzięczne, te podciągnięcia, jeśli chodzi o masę, no bo im więcej będę ważył, tym będzie mi ciężej, no bo będę po prostu więcej podnosił. Więc tak naprawdę jak w ten pierwszy dzień treningowy podnosiłem 73 kg plus 10, tak wczoraj podnosiłem już 76 kg plus 10. Zobaczymy, no na razie będę zostawiał te podciągnięcia w swoim planie, natomiast pewnie gdzieś jak będę szedł głębiej w tą masę, to odpuszczę sobie je. Później mamy cable seated row, tutaj jest fajny progresik,
O 7 kg aż. Na lat pull down też 3 kg zostały dołożone. Na face pullu podobnie 3 kg udało się dołożyć. Na siedzących dumbbell curls, czyli tutaj na biceps, niestety nie dołożyłem nic, a jedynie jakieś tam kilka powtórzeń. No i na tym następnym ćwiczeniu, jakim jest cable curls, udało mi się no troszeczkę to podbić. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten dzień pull 2. Tak naprawdę oprócz podciągnięć można powiedzieć, że są progresy. Ja z tego jestem jak najbardziej zadowolony. A dzisiaj, drodzy Państwo, lecimy na ostatni dzień treningowy, czyli leg day z martwym ciągiem.
Dobra, jestem już na siłce, tak jak już mówiłem nieraz, dzisiaj martwe ciągi były robione. Właśnie mówię były, bo jestem już w sumie po martwym. I to jest jedyny dzień z planu treningowego, akurat tak wyszło, że jest ostatni, w którym podejmuję zmianę jedną, do której zaraz przejdziemy. Generalnie tutaj na martwym sytuacja wygląda tak, że postanowiłem robić serię 5 na 5, wiedząc, że będzie to najcięższy trening w tygodniu, bo chciałem postawić nacisk na ten martwy ciąg. To uznałem, że w pierwszym tygodniu zrobię 150 kg właśnie w tej serii 5 na 5. No i to było easy. To było easy, ale tak chciałem, żeby wprowadzić się w tą periodyzację, o której też mówiłem w filmie z treningu. Tu sytuacja wygląda tak, że w sumie przeszacowałem to, dałem sobie za niski ciężar. W tygodniu drugim, w tygodniu trzecim jeszcze robiłem 152,5, 155. Dzisiaj stwierdziłem, że wejdę na 160, żeby sobie trochę przyspieszyć ten proces. Było tam miejsce na więcej, myślę, że 162,5, 165 dopiero będzie takim limitem. Czyli pewnie gdzieś za tydzień, 2 tygodnie będę sobie to resetował. No i teraz sytuacja właśnie wygląda tak, że jestem też już po leg pressie, w którym przez 4 tygodnie nie poczyniłem praktycznie żadnego progresu, jedynie kilka powtórzeń, co przy takim skoku wagi no jest małą wartością, a wynika to po prostu z tego, że po martwym jestem dość zmęczony. I ta sama sytuacja też się tyczy Bułgarów, które zaraz będę robił. I muszę to właśnie sobie jakoś rozwiązać, bo jeżeli chcę robić 5 na 5 w martwym, to musiałbym mieć taką wizję tego, że na tych ćwiczeniach nie będę progresował, co by nie miało totalnie sensu. Więc najpierw zrobię sobie Bułgary i przejdziemy do tego, jak widzę to, żeby robić to w kolejnych tygodniach i w kolejnych nawet miesiącach. A tu 27,5 i to tak od 6 do 10 razy. Ostatnio mi się udało więcej zrobić, ale to dlatego, że robiłem przed leg pressem. Dzisiaj jest leg press pierwszy, więc nie zwiększam tego ciężaru.
Tym razem na Bułgarach zrobiłem dwie serie po 8 powtórzeń wcześniej przywołanym ciężarem. Jeśli chodzi o zmianę, o której mówiłem, to postanowiłem, że z czwartego dnia treningowego, czyli push 2, przerzucę ćwiczenie na barki bezpośrednio do właśnie tego leg day'a po martwym ciągu. W ten sposób po 5 ciężkich seriach na martwym, moje nogi będą miały kilka minut odpoczynku, a w tym czasie zdążę zbodźcować barki. Będę jeszcze myślał, czy w tym wypadku nie wyrzucić z tego dnia treningowego Bułgarów, natomiast jak na razie pomiędzy leg pressem a Bułgarami wrzucam leg curls, które wcześniej wpisałem sobie po tych dwóch ćwiczeniach. Jeżeli chodzi natomiast o ośle wspięcia oraz ćwiczenie na brzuch, pozostawiam je cały czas w tej samej konfiguracji i domykam nimi trening. Tak więc w ten sposób to wygląda, jeżeli chodzi o mój aktualny trening i o to, jak widzę to w przyszłości. Tu jeszcze jako taką dodatkową ciekawostkę mogę powiedzieć to, że podczas tego tygodnia, kiedy nagrywałem te wszystkie filmy, moja waga dobiła do 77 kg, Więc jest to już taki dość mały skok, 0,3 kg w tydzień. Ta waga się już normuje. Myślę, że jeszcze tydzień przetrzymam na 3000, będę wchodził na 3200 i powoli, powoli będziemy sobie to zwiększali. Tu jeszcze też jest jedna rzecz, o której nie chciałem mówić w tym filmie, natomiast przeglądając klipy z całego tego filmu, który aktualnie obejrzeliście, zauważyłem, że mega rzuca się w oczy to, jak wyglądają moje oczy podczas tego filmu i bardzo często wyglądam, jakbym chwilę przed włączeniem kamery płakał, bo mam czerwone oczy. No i wynika to z tego, że przeszedłem na izotek. Nie chciałem o tym mówić, bo miał to być osobny film. Taki film tak czy siak powstanie, jeżeli uda mi się rzeczywiście wyleczyć tą twarz. Natomiast no to, że mam wysuszone oczy i to, że przez to, że one są przesuszone, są one czerwone, no to po prostu wynika z tego, że właśnie zacząłem ten izotek brać. Także chciałem to właśnie powiedzieć, że wszystko jest u mnie ok, bo sam patrząc na siebie zastanawiałem się, czy wszystko jest ze mną dobrze na tych klipach. Dzięki wielkie ogólnie też za 95 koła subów. Do 100 tysięcy brakuje już naprawdę mało, natomiast nie będę was namawiał już do subskrybowania, bo zdaję sobie z tego sprawę, że 100 koła subów równa się 30 dni wege, a ja nie chcę być wege. Na sam koniec chciałem jeszcze dodać, że na wkdzik.pl wleciały właśnie nowe dresiki, nowe bluzy, nowe koszulki oraz wiele innych różnych rzeczy, a z kodzikiem SLIWA dostaniecie minus 5% na wszystkie te produkty.